Depuis quand tu le sais?
Odkąd wiesz?
5 jours.
Od 5 dni.
Mais je suis enceinte de 5 jours.
Ma 8 tygodni. Czemu nie powiedziałaś?
Pourquoi tu nous as rien dit? Pourquoi t'as attendu 8 semaines?
Dlaczego czekałaś aż tyle?
J'y croyais.
Nie mogłam uwierzyć.
T'en as parlé à ta mère?
Mówiłaś matce?
Ça va, c'est bon, je suis assez grande pour décider toute seule.
Jestem dość dorosła, żeby decydować.
Putain, la tuile.
Witam i zapraszam na Kino Mówi eMłodość. Dziś film prezentowany na festiwalu w Cannes pod tytułem 17 dziewczyn. A są ze mną pani Alicja Długołęcka, edukatorka seksualna.
Witam.
Witam. I jest z nami Ania Bielak, dziennikarka filmowa.
Witam.
Zacznijmy od pytania podstawowego. Dlaczego 17 dziewczyn zachodzi w ciążę? Dlaczego to robią? Dlaczego nie zakładają zespołu punkowego albo komuny hipisowskiej, albo nie stawiają barykad, tylko dlaczego akurat nakręcają się i zachodzą w ciążę?
Mi się wydaje, że to jest forma buntu, ale bardzo pokrętnego buntu, bo ta ciąża zaczyna się tak, ta wielość ciąż, te 17 ciąż zaczyna się tak naprawdę od jednej, od przypadkowej ciąży.
Mhm.
Tylko cała ta sytuacja polega na tym, że w tą ciążę zachodzi jedna z najbardziej popularnych, z najpiękniejszych dziewczyn w szkole. I trudno się dziwić, z jednej strony, oczywiście powodów jest wiele, ale trudno się dziwić, że te dziewczyny chcą być takie jak ona.
Mhm.
A znowu z drugiej strony, gdybyśmy się próbowali doszukiwać jakichś kulturowych kontekstów w tym, to wielu dziennikarzy też zagranicznych o tym pisało, że to jest właśnie takie pokrętne pojmowanie feminizmu. Jestem młodą kobietą, to ja mam władzę nad swoim ciałem, a nie wy, i ja zrobię z nim co chcę.
Mhm. Dla mnie to nie jest film o buncie. Jednak to bardziej to zakładanie zespołu rockowego byłoby wyrazem buntu, bo bunt, no, poza tym, że czegoś się nie chce, tak, że uważa się jakiś tam aspekt rzeczywistości za coś, co jest pozbawione sensu.
No właśnie, tak.
I tu mamy ten element. Opiera się na tym, żeby budować coś. To jest tak radykalnie posunięte, bo tutaj budowaniem jest tak naprawdę tworzenie nowego życia, że aż mam wątpliwości, myślę, że jednak to jest film o odkrywaniu więzi, której nie ma, o olbrzymiej tęsknocie za bliskością w grupie, tej grupie, gdzie dziewczyny traktują się też jak towary i rywalizują między sobą o chłopaków, gdzie w końcu mają wspólny cel i odkrywają taką wartość, w tym sensie może on jest feministyczny, że kobiety odkrywają tak młode, które nie są ze sobą zasadniczo w tym wieku i raczej się niszczą psychicznie na tym etapie, to tutaj odnajdują poczucie Wspólnoty, ale też samo pojawienie się, tworzenie życia. Tam jest taka kluczowa według mnie scena. Okiem najbardziej świadomym jest oko narodzonego dziecka, pokazane na filmie edukacyjnym, na lekcji z wychowania seksualnego.
Mm. Mm. Mm.
To jest najbardziej świadome oko.
Pomóżcie mi jednak ze zrozumieniem tych dziewczyn, bo mam z tym problem. Już coraz mniej pamiętam, jak byłem nastolatkiem i nie jestem w stanie do końca tej, nie wiem, hormonalno-emocjonalnej burzy, którą one przechodzą, nie jestem w stanie tego zrozumieć do końca chyba.
Mhm. Ale czy pan traktuje to, co się wydarzyło w filmie, jako efekt burzy hormonalnej?
Nie, no właśnie się...
Bo właśnie tutaj te nastolatki mówią o seksie i podchodzą do seksu jak do no, jakiejś czynności, która jest przypisana tak określonej kategorii wiekowej. To nie jest żadna rewolucja. Podobnie jest z piciem, ale też myślę, że podobnie jest z byciem z innymi. My mamy na myśli kontakty rówieśnicze. Tam nie ma czegoś takiego, w każdym razie w filmie to nie jest pokazane, ale jest to kategoria, która umiera, przyjaźni, takiej opartej na tym, że ludzie uwielbiają spędzać ze sobą czas. No, żyjemy w czasach tak doby internetu i troszkę inaczej te relacje wyglądają. To są oczywiste sprawy. Więc on nie jest seksualny. Ja myślę, że to, co jest tutaj podstawową sprawą, takim problemem ich, jednak jest ta atomizacja, że one są tak przeraźliwie oddzielne, że są tak samotne i cokolwiek by to było, co by umożliwiło im bliższą relację, to one by w to weszły, tak?
Mhm.
Ja bym się tu też skupiła na tym braku poczucia jakiegoś sensu i też na przestrzeni, w której rozgrywa się film.
Mm.
Bo to przecież nie są dziewczyny z Paryża, to nie są dziewczyny z wielkiego miasta, które wszystko już mają ze sobą i szukają jakichś nowych, właśnie ekstremalnych doświadczeń.
Mm.
To są dziewczyny z małego miasteczka i tak samo historia jest oparta na faktach i wydaje mi się, że to poczucie życia w małym mieście, które jest cały czas szare, które nie daje perspektyw na rozwój,
Mm.
Mhm.
nie niesie też ze sobą sensu, a ta jedna dziewczyna, liderka Camille, która pierwsza zachodzi w ciążę, nie przez to jest akurat wpadka w jej przypadku, ale ona przekonuje te dziewczyny, że w tak radykalnej przemianie może jest jakiś sens, którego nie ma w życiu ich rodziców, którego nie ma w życiu ich nauczycieli, którego one zupełnie nie widzą przed sobą, bo nie potrafią
Mm. Tak.
Mhm.
Mm.
jakoś jeszcze w tym wieku myśleć o ucieczce z tamtego miejsca. Może ucieczka to nie jest dobre słowo, może o wyjeździe, o zmianie, o jakiejś bardziej o podjęciu dojrzałej decyzji, która jest trudniejsza niż zajście w ciążę.
Mhm.
Sans 160 euros avant la naissance et 748 après.
560 euro przed urodzeniem, 748 po.
Oh, non, mais c'est On met tout en commun, on peut prendre un immense appart.
Połączymy środki i wynajmiemy mieszkanie.
Avec des grandes Ouais, on s'organise émancipé, comme ça on se tapera pas les éducateurs et leur foyer.
Obejdziemy się bez wychowawców.
Ouais, on n'aura pas d'horaire du genre, enfin, on doit rentrer le soir à une certaine heure et tout.
Nie będzie trzeba przestrzegać rozkładu dnia.
On se gère, quoi.
Podzielimy się opieką nad dziećmi.
Faudra surtout s'organiser pour faire des tours.
Trzeba się wymieniać przy dołujących zajęciach.
Tout ce qui est chiant. Ouais, vaisselle, le ménage et tout, quoi.
Zmywaniu, sprzątaniu.
Mais surtout, on n'entendra plus jamais les réflexions du style.
Nikt nie będzie nam truł sprzątnij swój pokój.
Ale powiedzmy jeszcze na koniec parę słów o dorosłych, o rodzicach, tak? No, którzy tam jednak się też pojawiają, też w takich scenach typowych, że mają pretensje do dyrektora, że mówią, no jak pan pozwolił na to, że w pana szkole, na co on mówi, no ale przecież to jest tylko szkoła, no przecież wy jesteście nadal rodzicami. Czy to rzeczywiście jest tak, że ci rodzice tak w ogóle współcześnie zrzucają tą odpowiedzialność na różne instytucje, sami nie chcąc jej w ogóle brać za swoje dzieci?
Tak, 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 tak.
Tak? Tak jest rzeczywiście.
No, po pierwsze chodzi o czas, że tego czasu jest tak mało i że jakość tego czasu też jest tak niska. Znaczy ja myślę, że to, co też różnicuje pokolenia, to jest to, że rzeczywiście zanika bunt, zjawisko buntu i ten czas przychodzi w postaci kryzysu właściwie wieku średniego. Ludzi, którzy żyją po 25, 30, a czasem 35 roku życia ze swoimi rodzicami, wcale nie mają ochoty tworzyć swojego własnego życia, niekoniecznie rodziny. I myślę, że różnica polega na bezpośredniości relacji, że rodzice są o wiele bardziej szczerzy i to jest to, co jest pozytywne, jakby mniej udają, tak?
Tak? O. Mhm.
Czyli kiedyś żyliśmy w społeczeństwach, które były bardziej pruderyjne, tak? Były bardziej obłudne. Rodzice udawali często kogoś, kim nawet nie byli. Tutaj z tego filmu, ale nie tylko, jest to pewne zjawisko społeczne, że się wyłania więcej prawdy. Ta prawda jest na tyle przygnębiająca, właśnie smutna i brutalna, że młodzież nie za bardzo wie, co z tym fantem zrobić, bo z drugiej strony jest pozostawiona samej sobie, no i próbuje, przekracza różne normy, które były tabu dla ich rodziców, dla nich absolutnie nie są, więc w pewnym sensie to nie dziwi, że zabierają się za sprawy ostateczne, nie rozumiejąc,
Ale ja bym tutaj
Mhm.
też zwróciła uwagę na to, że to pęknięcie jest nie tylko między pokoleniami, ale jest ewidentnie zarysowane pęknięcie między rodzinami, bo rzeczywiście absolutnie zgadzam się z tym, że matka Camille, czyli liderki całej tej sytuacji, jest samotną matką, która wprost jej mówi: ty mi tutaj fundujesz wnuka, a ja w końcu chciałam pożyć, bo ty już jesteś dorosła, więc to jest ta okrutna szczerość, która no, dramatycznie działa na psychikę młodego człowieka.
co czynią. Tak. Mhm. Dokładnie. Mhm.
Ale jest też druga rodzina, jest też bardzo klasyczna rodzina, tata, mama, którzy prowadzą restaurację.
Mhm. Mhm.
I ta relacja też nie jest dobra, bo widzimy tam, że oni zupełnie nie mają pojęcia, kim jest ich córka i nie zdają sobie sprawy, że ich córka nie jest już małym dzieckiem, tylko że ich córka mogła mieć stosunek seksualny.
Kim jest ich córka, dokładnie. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc tutaj też jest pęknięcie w jakimś takim ogólnym portrecie rodziców.
Tak. No tak. Ze strony szkoły skądinąd to bardzo, bardzo dobrze funkcjonującej w porównaniu z Polską, tak? Czy nie wychodzą nauczyciele z innymi pomysłami poza wprowadzeniem automatu do prezerwatyw w szkole, tak? I dawaniem testów ciążowych. Ale z drugiej strony też pozostawiają bardzo dużo wolnej decyzji nastolatkom, tylko nikt jakoś z nimi nie rozmawia.
Nie rozmawia.
Tak, tak.
A jak wiadomo, skądinąd rozmawiać jednak warto. <laughs> Chociaż to wszystko rzeczywiście jest mało optymistyczne i niestety bez jakiegoś happy endu pozostawimy tę rozmowę.
Mhm.
<laughs> Dziękuję bardzo za spotkanie i zapraszamy na film 17 dziewczyn.